Dominika, słuchaj, twój strój jest niesamowity. Czy ty możesz go nam dokładnie pokazać i opisać?
Oczywiście, z chęcią się pochwalę. Zresztą powiem szczerze mówiąc, sama się nie nacieszyłam, bo przyszedł do mnie przedwczoraj. Jechałam po niego przed zawodami i po prostu mogę powiedzieć tak, tak wygląda najszczęśliwszy człowiek na świecie. <laughs> Oszalałam, zwariowałam, jest to kombinezon szyty na miarę przez RSS specjalnie dla mnie, zostałam ich zawodnikiem. Dostałam formatkę i zaprojektowałam sobie właśnie taki kombinezon. Stwierdziłam, że chcę coś takiego bardzo klasycznego, zwykłego, takiego, żeby zgubić się w tłumie, nie wyróżniać się za bardzo. Mam nadzieję, że mi wyszło.
Nie no, rzeczywiście nie będziesz się wyróżniać. A powiedz mi tak serio, naprawdę zaprojektowałaś to sama? Skąd w ogóle taki pomysł?
Wiesz co, ja ogólnie to są moje kolory, żółty i różowy, wszystko co jest odblaskowe, bo też jest bezpieczne oczywiście, jest taki właśnie moim kolorem, uwielbiam takie kolory. I to, że noszę dwa różne buty, tym się zainspirowałam, że jednak strony będą dwa różne. A dlaczego noszę dwa różne buty? Ponieważ jest zbyt krótkie, żeby się przejmować pierdołami i o tym przypomina mi mój kombinezon, że właśnie życie musi być kolorowe, wesołe i różne.
A powiedz mi, pod kątem bezpieczeństwa jest przystosowany ten kombinezon jakoś szczególnie?
Oczywiście jest to kombinezon najwyższej klasy, mamy ochraniacze w każdym możliwym miejscu, czyli ochraniamy barki, kolana, jest jednoczęściowy, więc jeszcze bezpieczniejszy od mojego poprzedniego kombinezonu, który był dwuczęściowy, jednak był zapinany na zamek. Ten jest w całości, skóra jest bardzo wytrzymała, mamy też garb, który jest aerodynamiczny. Skóra ma dużo dziureczek. <laughs> Wybaczcie mi, że się jąkam, ale za każdym razem, kiedy mam wcześniej na pita, to po prostu już adrenalina buzuje, ja się nie mogę skupić, a więc ma dużo dziureczek, żeby się lepiej oddychało i dzięki temu też dłużej będę w stanie zachować taką trzeźwość umysłu, więc o dziwo komfort, który jest tutaj świetny, też wpływa na nasze bezpieczeństwo, bo dzięki temu jedzie nam się lepiej i lepiej myślimy.
Jeżeli chodzi o dalszą część stroju, rękawice, buty, jak wyglądają twoje rękawiczki, buty właśnie przed zawodami?
Moje rękawiczki postawiłam na Helda, jedna jest czarna, druga jest biała, bo nie mogłam się zdecydować, która będzie bardziej pasować. A buty postawiłam na Rebel Horna, który jest też czarno, fluo, więc wszystko pasuje mi idealnie. No i oczywiście kask HLC RPH-11 w malowaniu Łozowski.
Czyli dzisiaj pełne bezpieczeństwo, do tego klasa.
Oczywiście, wszystko musi iść razem.
Robi od siebie taka energia, jesteś kobietą jeżdżącą na pitach, to jest niesamowite. Skąd w ogóle taka zajawka?
Wiesz co, od zawsze pasjonowałam się motoryzacją, zawsze była motoryzacja w moim domu, ale były to cztery kółka. I to w sumie ja wymyśliłam sobie motocykle i nawet przyznam się szczerze, że ściągnęłam mojego tatę w motocykle, który kochał wcześniej cztery kółka.
Super. Kto cię dzisiaj tutaj wspiera?
Na każde zawody przyjeżdżam z moim teamem, czy są moi rodzice, mój piesek, który dzisiaj wyjątkowo został w hotelu, ale jutro też będzie z nim na zawodach. Oczywiście moje babcie, dziadkowie, wujkowie, wszyscy są na live'ie, także wszystko oglądają, po każdym treningu są, wspierają, więc tak naprawdę cała moja rodzina tym żyje.
Dzisiaj jest bardzo gorąco, jak ty na tą pogodę w Bydgoszczy dzisiaj?
Powiem tak, ja bardzo lubię, kiedy warunki są takie ciężkie, kiedy albo właśnie pada deszcz, albo jest bardzo ekstremalnie ciepło, bo im jest trudniej, tym jest fajniej.